Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em, klasycznie jak na początku każdego miesiąca, czy w zasadzie tak na przełomie, bo raz zdarza mi się wrzucać na koniec miesiąca, raz na początku. I w sumie <laughs> nie podjęłam jeszcze decyzji, jak będzie z tym filmem, no ale to, to okaże się w praniu. W każdym razie, um, ostatnio z tymi T B R-ami jest u mnie różnie. Jakoś nie bardzo się ich trzymam, albo czytam dużo mniej niż zakładam, albo czytam inne książki niż zakładam. Tak więc zmieniłam trochę strategię i dzisiaj pokażę Wam tutaj dziewięć książek, których na pewno wszystkich nie przeczytam, ale mam po prostu ochotę na te książki. Tak jak popatrzyłam na to, co mam na półkach, to, to są takie pozycje, po które myślę, że miałabym ochotę sięgnąć teraz. Pewnie <laughs> mogłabym ich tutaj pokazać jeszcze więcej, no ale to są właśnie takie tytuły, które pewnie wybrałabym dzisiaj, albo rozważałabym dzisiaj, jeśli dzisiaj miałabym zacząć nową książkę. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy już do rzeczy. Pierwsza pozycja to Daisy Jones and the Six, książka Taylor, autorstwa Taylor Jenkins Reid. Czytałam tej autorki Siedmiu mężów Evelyn Hugo i bardzo spodobał mi się styl, bardzo spodobało mi się to, jak realistyczna ta powieść mi się wydała, jak bardzo mm, główna postać miała rozbudowany charakter i to, jak właśnie wydawała mi się taką postacią z krwi i kości i to mnie gdzieś urzekło w tej książce. No i jestem ciekawa, czy właśnie tutaj też dostanę coś podobnego. Małe techniczne cięcie, ale tak wracając do książki. Jest to historia tytułowej Daisy, liderki zespołu The Six, które zresztą, który to zespół też zresztą jest wymieniony w, w tytule książki. Jest to książka w formie wywiadu, tak więc jestem ciekawa, jak w ogóle odnajdę się w tej formie. To, co mi się bardzo podobało w książkach Taylor Jenkins Reid, nie wiem, czy o tym już mówiłam, to to, jak pełnokrwiste, jak takie naprawdę wiarygodne postaci kreuje ta autorka. No ale tak, mam do tej książki naprawdę wysokie oczekiwania ze względu właśnie na Siedmiu mężów i ze względu na to, jak dobre opinie miała swego czasu właśnie Daisy Jones and the Six. No ale tak, nie uprzedzajmy faktów. Mam nadzieję, że dam Wam znać o niej więcej w, w podsumowaniu miesiąca. No ale tak, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dalej mam coś, co było w poprzednim T B R-ze i czego nie doczytałam, to jest Subrosa Anny Jurewicz. To jest fantastyka taka nasza rodzima. Mamy tutaj Uniwersytet Łysogórski, słowiańskie klimaty, wiedźmy, czarownice, no i właśnie te okolice województwa, czy w zasadzie województwa świętokrzyskie. No i tak, po prostu lubię tego typu rzeczy. Nie będę się to jakoś więcej rozwodzić, produkować na temat tej książki, bo mówiłam o niej ostatnio, a też jakby nie chcę się jakoś bardzo powtarzać, także zobaczymy co i jak. I chyba już ostatnia fantastyczna pozycja na tym T B R-ze to Gra o Tron. Akurat tutaj mam Nawałnicę mieczy, ale planuję przeczytać, i to już tak naprawdę planuję, planuję przeczytać Taniec ze smokami, pierwszą część, pierwszy Tom tego, tej części. <laughs> Um, wiem, że w tamtej części um, skupiamy się na moich ulubionych bohaterach, to jest Daenerys, na Jonie Snow um, i, i chyba też Tyriona jest sporo w tamtej części, co y, sprawia, że jakby mam dużo większą ochotę sięgnąć po tę książkę. Y, także zabieram się już za czytanie, tak pewnie skończę nagrywać ten film i się pewnie <laughs> wezmę za tę książkę, no ale zobaczymy. To, co uwielbiam u Martina, to to, jak ten świat jest barwny, jak y, te postaci często są nieoczywiste, jak potrafi zaskakiwać czytelnika. To jest coś fenomenalnego. Ech, plącze mi się dzisiaj język, <laughs> to chyba już od upału. W każdym razie ym, mam ambitny plan, żeby dokończyć wszystkie te książki e, z tej serii, które Martin wydał do tej pory, tak więc biorę się do realizacji tego planu. Była fantastyka, to może pora na literaturę piękną. Mam tutaj jedną książkę jednego z moich ulubionych autorów, chociaż chyba nie powinnam tak mówić po przeczytaniu tylko jednej książki. To jest Remarque, a konkretnie Na zachodzie bez zmian. Cieniutka książeczka, co do której znowu mam tak ogromne oczekiwania, ponieważ Łuk triumfalny tego autora um, to była jedna z lepszych książek, jakie przeczytałam w zeszłym roku. I, i po prostu ta głębia emocjonalna, to jak ten autor kreuje zdania, jak, jak opisuje um, sytuacje, które potrafią zniszczyć człowieka, jak, jak ten człowiek sobie z tym radzi, jak właśnie musi się mierzyć z, z życiem, to, to było coś fascynującego. No i po prostu jestem ciekawa, jakie emocje i, i jakie, jaką głębię przekaże w tej książce, szczególnie właśnie, że ta objętość jest, wydaje się, naprawdę mała. To, co, co mnie jeszcze przekonuje i co sprawia, że mam naprawdę wysokie oczekiwania co do tej książki, to to, że mówi się o niej, że to jest jedna z najgłośniejszych powieści dwudziestego wieku i taka najwybitniejsza powieść Remarque'a. Także mam ochotę zweryfikować, czy, czy w moim guście też będę właśnie tak postrzegała tę książkę. Kolejna sprawa to Historia pszczół Mai Lunde. To jest pierwsza część tego takiego cyklu, powiedzmy, przyrodniczego, który napisała ta autorka. Mamy tutaj, jeśli dobrze pamiętam, trzy linie czasowe i ciekawi mnie ten zabieg, jak tutaj autorka sobie poradziła z tym wszystkim. No i też jestem właśnie ciekawa tej książki, głównie ze względu na pszczoły, bo tutaj rozpatrujemy to, jak ludzkość radzi sobie w sytuacji, kiedy pszczoły jako gatunek umierają, wyginają. <laughs> Musicie mi wybaczyć, jest ponad trzydzieści stopni i ja troszeczkę się topię w moim mózgu. W każdym razie trzy linie czasowe, jedna pamiętam, że w przeszłości, jedna tak trochę, powiedzmy, że we współczesnych nam czasach, tam jest chyba dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące piętnasty, co, coś, coś takiego, nie, nie pamiętam w tym momencie. I linia czasowa, w której właśnie pszczoły już nie, nie żyją na naszej planecie i ludzie muszą ręcznie zapylać kwiaty i to jest wykańczająca praca. Tak więc jestem ciekawa, jak tutaj autorka to wszystko sportretowała i jakie ludzkie historie tak naprawdę też się za tym kryją, no bo myślę, że to może być po prostu interesujące. Zestawienie z jednej strony tej przyrody, ale tego, jakie ludzkie dramaty wiążą się z tym, jak dewastujemy naszą planetę. Także to, to jest coś, czego jestem bardzo ciekawa i myślę, że też i w sumie wszystkich tych książek jestem ciekawa. Zobaczymy, czy, czy dam radę przeczytać ją w sierpniu. I jeszcze jedna książka z takiej kategorii, powiedzmy, literatury bardziej pięknej. To są kocie opowieści. I niestety nie umiem przeczytać tych nazwisk, nie będę ich kaleczyć. To jest historia, którą, znaczy książka, która wpadła w moje ręce tak troszkę przez przypadek. Byłam na evencie w Elektrowni Powiśle i było tam stanowisko jakby dwóch wydawnictw. Jedno to było Claroscuro, a drugie to właśnie to, czyli Amaltea. I stwierdziłam, że mam ochotę sięgnąć po książkę z jakiegoś takiego bardziej niszowego wydawnictwa, no i wybór padł właśnie na Kocie opowieści. Tutaj poznajemy historię, która toczy się, jeśli dobrze pamiętam, w Budapeszcie i poznajemy ją z perspektywy kotki, Oczko, która właśnie ma tak na imię, ponieważ nie ma jednego oka. I ta kotka ma jakieś fantastyczne zdolności, jakoś tam telepatycznie łączy się z kotem prezydenta Stanów Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. Także mm, jestem mega ciekawa. Jej właściciel, jeśli dobrze pamiętam, jest pisarzem i ta kotka też go wspiera w, w tym, jak tworzy swoje dzieła. Zobaczymy. Ja jestem ciekawa i myślę, że ta książka już swój czas odstała na półkach i zasługuje na to, żeby w końcu po nią sięgnąć. Okej, zostały mi cztery książki, może pójdziemy z tym, czyli literatura popularno-naukowa. Pierwsza to W Królestwie Mąż Szatana, G M O, gluten i szczepionki, książka Marcina Rotkiewicza. I o tej książce mówiłam Wam w poprzednim T B R-ze, bo chciałam ją przeczytać w zeszłym miesiącu, ale miesiąc był za krótki. Um, także tak, nie będę się jakoś znowu um, tutaj bardzo produkować na temat tej książki. Jest to po prostu opowieść, takie śledztwo dziennikarskie poświęcone właśnie takim teoriom spiskowym na temat y, glutenu, modyfikacji genetycznych i, i szczepionek. Y, I to, co mnie gdzieś zaciekawiło w tej książce, to opinia Mikołaja, z którym nagrywaliśmy jeden odcinek Sztukaterii, podlinkuję Wam. Y, no bo on właśnie powiedział, że to jest dobra książka z dobrymi źródłami, która wygląda trochę jak taki, taki, taka pseudonauka, ale jest zrobiona bardzo porządnie i też jakby postawa dziennikarza jest tutaj fenomenalna. Także ja jestem ciekawa. Pobudził moją ciekawość Mikołaj. <laughs> I chciałabym w końcu przeczytać tę książkę.
A druga książka popularno-naukowa to coś, co możecie trochę lepiej kojarzyć. Jest to książka Hawkinga, Krótka historia czasu. Mówi się o tym, że to już jest taka klasyka literatury popularno-naukowej i ja trochę żałuję, że jeszcze po nią nie sięgnęłam. Lubię tematy związane z, z kosmosem, z astrofizyką, więc jestem ciekawa, jak to tutaj jest przedstawione. I no i tyle. I chyba nie będę tutaj jakoś szczególnie się produkować na temat tej książki. I na koniec dwa kryminały. Pierwszy z nich to Wojciech Kulawski, Patostreamerzy. To jest książka, o której planuję nagrać osobny reading vlog. Zresztą dzisiaj nagrałam początek, bo dzisiaj odebrałam ją z paczkomatu. Jest to historia, w której um, kryminalni z Warszawy, stołeczni kryminalni znajdują zwłoki w Kampinowskim Parku Narodowym. Dość szybko udaje się rozwiązać zagadkę morderstwa i, i sprawa zostaje zamknięta. Ale, ale, <laughs> zawsze jest jakieś ale, w pewnym momencie wypływają dodatkowe informacje związane właśnie z tym śledztwem. Konkretnie to są nagrania udostępnione przez patostreamera. Pamiętam, jak on ma imię w tej książce, chyba na imię, pseudonim. Jeśli dobrze pamiętam, Metaxa, bo coś w ten deseń. W każdym razie, bo to są nagrania bezpośrednio z, z tego, jak ten, ta ofiara była torturowana, więc sprawa zaczyna śmierdzieć i kryminalni są zmuszeni do tego, żeby otworzyć tę sprawę ponownie. No i tak, to jest taka historia tej książki, tak więc zobaczymy, jak to się będzie czytało. Jestem też w ogóle bardzo mm, pozytywnie zaskoczona postawą autora i jego podejściem do, do konstruktywnej krytyki, tak więc tym bardziej mam ochotę sięgnąć po tę książkę i zobaczyć, czy jestem w stanie się do czegoś przyczepić, czy mi się będzie podobało. I ostatnia rzecz to Ruth Ware, Śmierć pani Westway, i nie wiem o tej książce za dużo, specjalnie nie czytałam opisu, sięgnęłam tylko ze względu na autorkę, bo kupowałam te książki w pakiecie. Te książki, to znaczy właśnie, ta druga książka to Pod kluczem, którą przeczytałam w zeszłym miesiącu, dwa miesiące temu, już mi się ten czas trochę zlewa. W każdym razie e, książka mnie zachwyciła, szczególnie swoim zakończeniem i, i całym klimatem, tym jak ten thriller był podbudowany, że to nie były po prostu takie straszaki wyskakujące z szafy albo jakieś totalnie abstrakcyjne sytuacje, tylko to było coś, co mogło się zdarzyć i w paru momentach naprawdę dreszczyk przebiegał po plecach. Więc mam nadzieję, że to jest taki ogólny poziom książek tej autorki i że tutaj dostanę coś podobnego. I to tyle. <laughs> Stosik jest pokaźny, ale no jakby jestem świadoma tego, że nie przeczytam tego wszystkiego w sierpniu. Zobaczymy, po co sięgnę. Tak, to wszystko z mojej strony na dziś. Dajcie znać, jakie Wy macie plany na najbliższy miesiąc, a tymczasem ja się żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!